Hejka, tu Diana, super, że jesteście. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i pokażę Wam, co, co dostałam od kolegi. Okej, jeszcze wpadajcie na kanał Vlog Niny i Vlog Leny. I dajcie subskrypcję, proszę, i łapki w górę i dzwoneczek. Okej, no to przechodzimy. Akurat ja mam to tutaj. I popatrzcie. Jest taki w kwiatkach. Jeszcze nie, go nie otwierałam. Ale jakie fajne tam są rzeczy. Jednorożec gumka chyba i ołówek do tego. Jest i można chyba ściągnąć. No fajnie, można ściągnąć. Jeszcze patrzcie, mam czekoladę, którą już gryzłam niestety. I właśnie ugryzłam już raz ją, ale patrzcie. To jest notes, nie czekolada. Tylko nosek, notes w kształcie czekolady. Wiecie, czemu ja tak szybko chcę nagrać? Bo będę z koleżanką się umówiłam, że zagram w Momio. A jak chcecie zagrać w, w Momio, to wchodzicie ym, właśnie, właśnie Google Play i wiecie co? Tam wpisujecie mo, my, o, my i o. A jak chcecie mnie wyszukać, to ja mam imię na tym Momio Rosy dziewięć, ale trzeba zrobić sobie postać i jeszcze no zrobić właśnie sobie nazwę, a jak będzie pisało, że ta nazwa jest już zajęta, to trzeba jakąś inną. A tam w tym Momio mają byle jakie, ale żeby byli w tym Momio. I właśnie ja mam piętnasty level. I ja mam Rosę dziewięć. Mm, dziewiątka jest z Rosę. Wszystko razem. Okej, przechodzimy, co mam jeszcze. Jed-, jedna rzecz mi została, ale to nieważne. Zaraz chyba też nagram znowu filmik, ale to super.
Przepraszam, że o takiej godzinie nagrywam, ale no, tak były korki duże. Nie. Okej. <gasps> Ale ładne. Patrzcie. Mam kolejny. Tylko że ja miałam taki szary, szary, cały szary plecaczek. I miał tutaj taki ten, uszczka, koronę i, na, i buźkę. Tutaj zamknięte wtedy oczka były. I ten. Okej. Jest coś w środku? Zobaczymy, jak jest w środku. Jak, jak zawsze musi być takie coś. Ale w środku nic nie ma. I patrzcie. Tyk. Okej, no to ja to wkładam, bo nie chcę ten. Okej. Życzę wszystkim mamom i wszystkim mamom z, z właśnie dzieci mam wszystkiego dobrego z dnia Dzień Kobiet. No to jeszcze chciałam wam coś powiedzieć. Subskrybujcie mnie, łapki w górę i dzwoneczek. Papatki!